Tygodnik Pokładowy. Żeglarskie podsumowanie tygodnia w mojakoja kropka p l. Przedolimpijskie sukcesy Polaków. Polscy żeglarze zdobyli kwalifikacje olimpijskie w klasie Formula Kite kobiet i mężczyzn podczas regat Last Chance Regatta w Hyères. Ich świetna postawa w rundzie kwalifikacyjnej zapewniła sukces już przed serią medalową. Ponadto polska reprezentacja zdobyła kwalifikacje w klasie czterdzieści dziewięć E R F X. pięćdziesiąty szósty Sejmik Sprawozdawczy P Z Ż za nami. Delegaci podjęli szereg uchwał, w tym zatwierdzili sprawozdanie z działalności związku i dokonali zmian w statucie organizacji. Nowe zapisy dotyczą między innymi przeciwdziałania mobbingowi oraz parytetu płci. W dodatku przyjęto sprawozdanie finansowe za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Prezes P Z Ż Tomasz Chamera omówił również przyszłość majątkową związku i wyróżnił szczególnie aktywnych działaczy. Puchar Polski w Omegach. Zaplanowanych jest siedem wyścigów. Pierwsze z nich, Puchar Prezydenta Olsztyna, odbyły się na jeziorze Ukiel między dwudziestego a dwudziestego pierwszego kwietnia. Na liście startowej było trzydzieści pięć załóg podzielonych na dwie floty. Pierwsze miejsce zdobyła ekipa Uniwersytetu Morskiego w Gdyni, drugie żeglarze z P G Racing, a trzecie z Pronaw siedemdziesiąt siedem Racing. Niebawem startują też ligi regionalne jak Podlaska Liga Żeglarska czy Puchar Śląska. Puchar Małych Żagli już w czerwcu. To zawody dla najmłodszych żeglarzy, inicjatywa Pomorskiego Związku Żeglarskiego. Regaty dedykowane są dla początkujących windsurferów w klasie techno. Planowane są cztery edycje w różnych miejscach, zakończone uroczystym podsumowaniem i nagrodami dla najlepszych. To był Tygodnik Pokładowy, czyli podsumowanie tygodnia w mojakoja kropka p l. Numer jeden w Polsce portal i aplikacja z ogłoszeniami żeglarskimi z możliwością licytacji.